Oto BMW M8 Gran Coupe z pakietem Competition. W chwili kręcenia tego materiału jeden z dwóch najszybszych dostępnych obecnie na rynku czterodrzwiowych samochodów z napędem spalinowym. Wąska specjalizacja. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, zasubskrybuj, żeby nie przegapić tego. BMW M8 Gran Coupe to czterodrzwiowa limuzyna z opadającą linią dachu. Wymiarami niewiele różni się od BMW Serii 7 ze standardowym rozstawem osi. To znaczy siódemka ma 307 cm rozstawu osi, a ósemka Gran Coupe niecałe 303. Mierzący ponad 1,90 m kierowca jest w stanie usiąść sam za sobą. Najlepiej gdyby nie miał głowy, ale z nogami się zmieści. Seria 8 jest od serii 7 o prawie 5 cm niższa, a to i tak mowa o najwyższym punkcie. Tymczasem seria 8 ma przecież opadającą linię dachu. O gustach się nie dyskutuje, ale subiektywnie seria 8 Gran Coupe jest przepiękna. Tych parę godzin, kiedy kręciłem ujęcia statyczne przed hangarem w Aeroklubie Ziemi Piotrkowskiej, spędziłem sapiąc i cmokając z zachwytu nad kadrami i ogólnym pięknem samochodu. W tym miejscu chciałem podziękować Mateuszowi za zaproszenie mnie do Aeroklubu i umożliwienie filmowania również na pasie startowym, efekty czego zobaczycie za chwilę. Przy okazji zajrzyj na stronę flyfest.pl i sprawdź szczegóły odbywającej się w Aeroklubie Ziemi Piotrkowskiej imprezy. A teraz dosyć gadania i sprawdźmy, czy BMW M8 Competition rzeczywiście rozpędza się od 0 do setki w 3,2 sekundy. Teraz następuje magia montażu, bo zanim można uruchomić procedurę startu, samochód musi przejechać co najmniej 10 km i się rozgrzać. Przyznam się, że na płycie lotniska byłem tak podekscytowany, że ani razu nie uruchomiłem Launch Control poprawnie i wypożyczony na tę okazję Racelogic pokazywał 3,7 sekundy. Wynik był powtarzalny. Kiedy zorientowałem się, że jestem za głupi, aby uruchomić Launch Control w BMW, musiałem dograć przejazd po drodze publicznej. Nie róbcie tego, ja jestem profesjonalnym idiotą. Wybrałem miejsce, gdzie obowiązuje ograniczenie powyżej 100 km na godzinę, ale bez Race Logica wynik może być obarczony niewielkim błędem, więc wybaczcie.
Moim zdaniem uruchomienie procedury startowej w BMW M8 jest na tyle skomplikowane, że na pewno nie zrobisz tego przypadkowo. Trzeba całkowicie, ale to całkowicie wyłączyć kontrolę trakcji, wszystko ustawić w tryb sportowy, następnie wybrać sekwencyjny tryb pracy skrzyni biegów i dopiero wtedy wciskasz mocno hamulec, potem gaz i wtedy włącza się chyba launch control. Ostatnio w Porsche Taycan włączyłem po prostu tryb sportowy, wcisnąłem hamulec, gaz i to wszystko. BMW to jednak nie Porsche. W instrukcji jest informacja, że procedury startu nie należy nadużywać, bo prowadzi ona do szybszej eksploatacji podzespołów, a poza tym w określonych warunkach samochód może odmówić współpracy, co sprawi, że zostaniesz na światłach z głupią miną. Czyli dopłacasz 87 538 zł za pakiet Competition, żeby mieć o 1/10 krótszy czas od 0 do setki i o 0,2 krótszy czas od 0 do 200, 11 sekund zamiast 11,2, ale i tak musisz się nakombinować, żeby z tej pełnej mocy skorzystać. Żeby nie było wątpliwości, nawet te 3,7 do setki to jest w czterodrzwiowej limuzynie niesamowity wynik, ale gdybym chciał bez frytek, to bym zamówił bez frytek, tak? Wspominałem już o tym przy okazji testu Porsche Cayenne. Na imprezach Porsche nie ma przebacz. Zasuwamy od rana do nocy i auta nawet się nie zagrzeją. Na imprezach BMW M czy Mercedes AMG co parę okrążeń trzeba odpuścić, schłodzić podzespoły. BMW M Competition to sportowa limuzyna, ale bardziej limuzyna niż sportowa. BMW M8 pojechałem aż w Góry Stołowe, na drogę 100 zakrętów. Wcześniej jeździłem tam Porsche 911, więc byłem ciekaw, jak wypadnie tam jeden z dwóch najszybszych na świecie czterodrzwiowych samochodów z napędem spalinowym. Na tak krętą i wąską drogę BMW M8 jest za duże i za ciężkie. Nie jest tak zwrotne jak Porsche 911 ani nawet Porsche Taycan. Wprawdzie z V8 o pojemności 4,4 litra i dwoma turbosprężarkami twinscroll pod maską 2 tony łatwo rozpędzić między zakrętami, ale nawet z opcjonalnymi karbonowo-ceramicznymi hamulcami M za 45 314 zł ciężko dohamować przed zakrętem. Dlatego gwoździem programu była jazda po płycie lotniska, gdzie BMW M8 Competition mogło pokazać to, co robi najlepiej, czyli zachowuje się jak amerykański muscle car.
Wyjaśniam, że podobnie jak w BMW M5, również w M8 jest napęd na wszystkie koła z możliwością odłączenia przedniej osi. Wtedy samochód zostawia na asfalcie długie ślady z gumy, a za autem unosi się dym. Teraz pewnie myślisz sobie, że jesteś chojrak i niepotrzebny ci napęd na wszystkie koła, bo 625 koni mechanicznych to dla takiego twardziela jak ty pestka. Napęd na wszystkie koła jest po to, żeby kierowca, zaczadzony tumanami dymu spod opon, nie zapomniał w odpowiednim momencie puścić gazu. Na szczęście lotniska są bardzo równe, więc obyło się bez dachowania, ale wyobraź sobie, że trafiłbym na jakąś multę.
Jasne, byłoby o wiele bardziej widowiskowo, ciekawiej i byłbym bardziej popularny w internecie, ale wolę być znany z tego, że narzekam na samochody, a nie, że nimi dachuję.
Przy okazji, pas w Piotrkowskim Aeroklubie ma niecały kilometr długości i przy prędkościach, jakie rozwija BMW M8, to niewiele. Pomyśl o tym, zanim swoim rydwanem ognia rozpędzisz się gdzieś na drodze za stodołą.
Ale przejechałem tym samochodem ponad 1000 km po autostradach, po drogach szybkiego ruchu, po takich zwykłych drogach krajowych i po mieście. Jak BMW M8 sprawdza się w takim zwykłym użytkowaniu?
Na autostradzie wydawało mi się, że widoczność jest, jak na ten rodzaj samochodu, dobra. I rzeczywiście widoczność wstecz jest doskonała, ale grube słupki A sprawiają, że na krętej drodze zakręty w lewo bierzesz praktycznie na ślepo. To samo, kiedy dojeżdżasz do skrzyżowania i musisz robić surykatkę. W trasie powyżej 100 km na godzinę słychać szum w okolicach lusterek. Poza tym cały czas słychać pracę silnika i dźwięk wydechu. Rozumiem, kupujesz samochód M, żeby czuć wrażenia z jazdy, ale kiedy masz do przejechania kilkaset kilometrów na tempomacie, to ten ciągły szum i warkot szybko stają się męczące. A propos tempomatu, w M8 nie odblokowano jeszcze wspomagania zmiany pasa ruchu, które tak chwaliłem w X6M. To duże ułatwienie w trasie i kolejny krok w kierunku jazdy półautonomicznej. Tak, nawet w samochodach M w trasie możesz chcieć się zrelaksować. Jeśli stać cię na takie auto, to jeździsz szybko, bo chcesz, a nie bo musisz.
A skoro o cenie mowa, to ten egzemplarz skonfigurowany jest za prawie 1 000 000 złotych, więc trzeszcząca na nierównej drodze pokrywa zasłaniająca uchwyty na napoje jest nieakceptowalna. Gorsze drogi zdarzają się nie tylko w Polsce.
M8 jest bardzo sztywne, to akurat żadne zaskoczenie, ale tę sztywność czuć nie tylko podczas pokonywania szybkich zakrętów, a przede wszystkim na zwykłych drogach. Rozumiem, że taki samochód kupujesz, żeby zakończyć każdą dyskusję, ale M8 Competition to nie najszybszy, a zaledwie jeden z dwóch najszybszych samochodów czterodrzwiowych z napędem spalinowym na świecie.
Drugi to Mercedes AMG GT 63 S 4MATIC Plus 4 Door Coupe. Za samą nazwę BMW M8 Competition Gran Coupe wygrywa, bo nazwa jest o 12 znaków krótsza. Dźwięk? Ocencie sami.
Zainteresowanym zdradzę, że BMW M8 Competition Gran Coupe zużywa w trasie około 12-13 litrów na setkę. Zabawy na płycie lotniska podbiły ten wynik do ponad 20 litrów. Wnętrze BMW M8 Competition Gran Coupe różni się od testowanego przeze mnie kilkanaście miesięcy temu M850i przede wszystkim dźwignią zmiany biegów, typową dla samochodów M. Tu bieg wsteczny wrzuca się ruchem do siebie i do przodu, a Drive lub S od siebie. Cyfrowe zegary mają dwa tryby. Standardowy, znany już z wielu nowych modeli BMW z obrotomierzem w odwrotną stronę niż prędkościomierz, oraz sportowy, gdzie paski obrotomierza są po obu stronach prędkościomierza. Do tego wyświetlacz przezierny może pokazywać prędkość i ograniczenia oraz wskazówki z nawigacji lub jeszcze obrotomierz. Te ustawienia można przypisać do trybów drogowego, torowego i wyścigowego. Ponadto są ustawienia poszczególnych podzespołów i jeszcze przyciski M na kierownicy, pod którymi można zapisać dwa ulubione zestawy ustawień. Moim zdaniem, jak na Grand Tourera, którym jest BMW M8 Gran Coupe, wewnątrz jest za mało miejsca do odłożenia rzeczy. Schowek za uchwytami na napoje jest za mały na dużego smartfona. Schowek w podłokietniku też jest za mały. Schowek przed pasażerem też jest za mały. Uchwyty na napoje są za małe, podobnie jak kieszenie w drzwiach.
Z tyłu jest nadspodziewanie dużo miejsca i to nie jest kwestia mojego wrażenia spotęgowanego kompletnym brakiem miejsca z tyłu w wersji coupé. Siedziska są bardzo długie, ewidentnie projektowane z myślą o wysokich pasażerach. Miejsca nad głową jest z niewielkim zapasem, nawet dla kogoś, kto ma 175 cm wzrostu jak ja. Są dwa porty USB-C, miejsce na telefon, sterowanie dwoma strefami klimatyzacji, uchwyty na napoje i schowek w podłokietniku. O, przepraszam, za daleko poszedłem, to dopiero za chwilę. <laughs> I są jeszcze... No właśnie, tu jest jeszcze jeden pas bezpieczeństwa po środku. Wyłaź. I jedno miejsce, ale to chyba bardziej do fotelika niż do czegokolwiek innego, nie? Oprócz tego są bardzo fajnie schowane isofiksy pod takimi magnetycznymi klapkami. To jest bardzo fajne. No i coś, co już Wam pokazałem, jak szukałem podłokietnika. Przebicie do bagażnika, płaska przestrzeń ładunkowa, można wozić długie przedmioty. Znaczy, nie wiem, co chcesz takim samochodem wozić długiego. Narty? No, boksu. Trumny na dach nie założysz.
Oparcia składają się, tworząc płaską przestrzeń ładunkową. W bagażniku, którego pojemność wynosi 440 litrów, spokojnie zmieszczą się bagaże na weekend dla czterech osób. Ja zapakowałem się na dwudniowy wyjazd zdjęciowy i miałem jeszcze lodówkę, bo Ania we Wrocławiu uwielbia robić zakupy w Epi. Hashtag niesponsorowane. Ceny BMW M8 Gran Coupe zaczynają się od 732 tysięcy złotych. Pakiet Competition, karbonowo-ceramiczne hamulce, karbonowy pakiet zewnętrzny i system audio Bowers & Wilkins to już prawie 200 tysięcy złotych. Reszta to drobiazgi, bo cena tego egzemplarza to w sumie 983 986 złotych.
BMW M8 Competition Gran Coupe to luksusowy europejski muscle car i Grand Tourer 2 w jednym. Możesz nim zabrać znajomych w góry, a po drodze przyprawić ich o palpitację serca. Kto bogatemu zabroni? A jak Tobie podoba się BMW M8 Competition Gran Coupe, daj mi znać w komentarzach pod filmem. Pytacie o głupie zdjęcie i żebrolajki. Tak działa algorytm YouTube, ale dzięki temu trafiają do mnie ludzie, którzy naprawdę kupują takie fury, a BMW docenia to i nie ma nic przeciwko temu, że z bieżnika ubywa parę milimetrów gumy. No i Mateusz zaprosił mnie do siebie na lotnisko. To też dzięki Tobie, więc subskrybuj, lajkuj, dziel się moimi filmami. Nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.